Witam wszystkich w pięćdziesiątej trzeciej części Let's Play Risen dwa Mroczne Wody. Yy, przypominam, że ostatnio e, zaczęliśmy zwiedzać wyspę i... A co to za ścieżka? To jest zejście stąd. Aha, dobrze. I, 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 i trafiliśmy do e, tego... Jak on się nazywa w ogóle? E, Mak, do Maka.
Hej, kto tam?
Spokojnie, stary. Śpij sobie. Ja tylko się tutaj trochę rozejrzę. A propos, mamy skrzynię, pootwierajmy to wszystko. Okej. Lufa, grog i złoto. Spoko. Teraz mamy jeszcze tutaj. Okej, mała sakiewka, pistolet. I skrzynia, dobrze zamknięta. W tej skrzyni może być coś ciekawego naprawdę. Czekajcie, tak. Oj. Dobra. I co my mamy tutaj? Sztylet, troszkę naboi. Jezu, co za shit. Ale tutaj badziewie było. No szkoda. E, dobra. Dobra. Hmm. Paczka dla Maka. Okej. E, teraz uda, wrócimy na chwilę do, e, do portu, jak najbardziej. E, przydałoby się tam przespać, wziąć tą paczkę. Właśnie a propos przespać się, ciekawe, czy będzie jeszcze jakieś wolne łóżko, co? Mam nadzieję, że tak. Tutaj nie było. Ale tutaj może w karczmie coś będzie. Mam przynajmniej taką nadzieję.
Nie bez Stalowobrodego.
O, jest, dobra. Śpi do następnego poranka, jak najbardziej. Okej. Bardzo ładnie. Dobra, i teraz co? Y, oddamy to zadanie ze skarbem, myślę. I... Paczka dla Maka, to na, od Spencera chyba, tak? Czy nie bardzo?
Co?
Teraz je...
To by było ciekawe. A na jakim poziomie mamy ten? Uuu, wytrzymałość mamy dopiero na czwa... Jezu, dziewiętnaście tysięcy chwały! Nie, no to... Idziemy na pewno w broń palną. Wytrzymałość. Jeszcze raz wytrzymałość, tak. Boże, dziewiętnaście tysięcy. Uuu. Dobra. Tutaj się przyda kuloodporny na pewno. To jest dosyć fajne. Okej, zdolności. Co my tutaj mamy? Szybki strzał, to broń palna aż dziesięć. Strzelec wyborowy to jest fajne. To akurat możemy już spełnić. Muszkiety jeszcze nie. Ale, ale, ale wytrzymałości. Kuloodporny. Dobra. Okej, pogadajmy. Właśnie.
Chciałbym nauczyć się jeszcze lepiej znosić rany postrzałowe.
<clears throat> No.
Na pewno dostałeś już parę kulek.
No niestety zdarzyło się.
Powinieneś więc wiedzieć, czego się spodziewać.
No, wiem.
Twoje ciało z czasem się do tego przyzwyczai.
Spoko.
Kluczem do sukcesu jest zapanować nad swym umysłem.
Okej. Okay. I to wszystko, tak? Tak, dobra. To jest pytanie. A, Rick. Myślałem, że od Spencera.
Tak, on był najlepszy.
Dobra, nie ma problemu. Gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś? Właśnie, Rick. Yy, tak, czeka na dostawę.
Stary mak czeka na dostawę.
Ha, tak, zupełnie o nim zapomniałem. Zaraz się do tego zabiorę.
No spoko.
Nie ma potrzeby, ja to zrobię.
Mhm.
Niech będzie. Tutaj są jego tygodniowe racje. Powiedz mu, że to się nigdy więcej nie zdarzy.
Okej.
Nie ma sprawy.
Dobra. Yy, I mam jeszcze coś dla ciebie.
Mam coś dla ciebie.
Yy, gdzie ten skarb jest, tak dokładniej mówiąc? Yy, skarb na zachodniej plaży. Dobra. Yy, północy? A, właśnie.
Skarb powinien być ukryty przy końcu plaży na zachodzie.
No.
Naprawdę? Co? Cudownie! To właśnie chciałem wiedzieć.
Spoko.
Lepiej się pośpieszę, zanim jakiś psu...
Okej. No.
Co się dzieje z moimi beczkami prochu?
Będą natychmiast przyniesione na nadbrzeże.
No i zajebiście.
Wreszcie.
No i o to chodziło, stary. Y, o to chodziło.
Jak mi idzie?
Wiesz, co o tobie myślę.
Że jestem wspaniały?
Mhm.
Dobra, jesteś wspaniały.
Aha. <laughs> Spoko. Y, dobra, co nam tu jeszcze? Beczki z wodą, tak? Aha. Dobra, może wróćmy teraz do y, Maka i oddajmy mu to. Może ma jeszcze coś ciekawego nam do powiedzenia. U, tutaj jest jakieś zioło. Nie zauważyłem cię. Przydałoby się też trochę posprzedawać, a przy okazji ile mamy? No dziesięć tysięcy. Całkiem zajebiście. Y, Mak, jesteś gdzieś? A, obserwujesz. Spoko. Uuu. Jaki masz sprzęt, okej. No właśnie.
Oto twoja paczka.
Trzymaj.
Rick o tobie zapomniał. To się nie powtórzy.
Mhm.
Przynajmniej jest tu teraz.
Co z tymi opowieściami?
No właśnie.
A, tak. Na czym skończyłem?
Hmm. Hmm. Może o kapitanach?
Chętnie posłucham o kapitanach.
No właśnie, może o Stalowobrodym?
Opowiedz mi o Stalowobrodym.
Stalowobrody to ci dopiero kawał pirata.
Tak?
Któż nie chciałby z nim pływać?
No, zgodzę się z tobą.
Jego dawny okręt Eleanor był prawdziwym postrachem imperialnych mórz. Wszyscy się go bali. I słusznie. W końcu go zatopili, ale Stalowobrody przeżył.
Aha.
Dopłynął do lądu i ukrył się w obozie przemytników.
Przemytników powiadasz?
Nikt nie wie, jak udało mu się stamtąd uciec.
No ciekawe.
Może z wyjątkiem admirała. On i Stalowobrody przyjaźnią się od zawsze.
Hmm. Okej.
Co wiesz o kapitanie Garcii?
To chciwy i bezlitosny łotr.
Na szczęście już nie żyje.
Swoją obecną pozycję zdobył, dusząc swego kapitana.
Więc spoko. Uuu.
Wszędzie wywęszył łup. Ponoć schował swój skarb gdzieś pośród południowych mórz.
Nie, schował go tutaj za wodospadem.
Ostatnim razem, gdy tu był, wtrącono go do więzienia, ale się wykupił.
U, tak. Ciekawe.
Jeśli go spotkasz, miej się na baczności.
Spoko.
Mara.
Co wiesz o Marze?
No.
Naprawdę chcesz wiedzieć?
No tak, każda informacja jest przydatna.
Dobrze. Jest bardzo stara i ma wielką moc. Jest piękna i nikczemniejsza od wszelkiego zła.
No to już zdążyłem zauważyć.
Przez lata była więziona do czasu nadejścia pierwszych tytanów. Będąc w więzieniu, obmyślała plan zemsty nad światem. Teraz jest znów wolna i może wcielić swój plan w życie.
<clears throat> Czyli taka mściwa suka, co? Oj, to będzie ciężki przeciwnik. Hmm.
Za co Mara chce się zemścić?
Za uwięzienie jej, rzecz jasna.
No tak, to było w sumie głupie pytanie.
Co się wtedy wydarzyło?
Mara miała wielką moc.
Mhm.
Zbyt wielką. Ludziom udało się ją wypędzić. Nie pytaj jak, ale to nie było proste.
Teraz wróciła i stała się dla nas wielkim problemem.
Okej. Hmm.
Jak udało jej się uciec?
Nie znasz więc legendy?
O Jezu.
Podobno ukryte są w niej największe skarby.
Nie no, stary, już to słyszałem.
Piraci oczywiście zaczną jej szukać.
Mów dalej.
Okej.
Admirał Alvarez zwołał zaplan...
Tak, tak, tak.
Niestety przy...
Niestety.
Dobra. A coś wiesz, jak ją powstrzymać, co?
Jak można ją powstrzymać?
Albo coś?
Ostatnio słyszałem historię o młodym chłopaku.
Hmm.
Rozbitku wyrzuconym przez morze na brzeg wyspy.
Uuu.
Ale wyspie zagrażał tytan ognia, który próbował wydostać się z wulkanu.
Co ty nie powiesz?
Ten młody chłopak jednak rozwiązał problem.
Ciekawe. Gdzieś to już słyszałem.
Ciekawe, czy Marą też można się tak zająć?
Ha.
Myślałem, że tytani zniszczyli wszystko, co znajduje się za południowymi wyspami.
Owszem, ale nie opowieści, mój przyjacielu.
No proszę, proszę.
Tak myślę.
Wiesz, o co mi chodzi?
Tak mi się wydaje.
Tak.
To robisz przez cały dzień?
Tak, tak mi się wydaje.
Czasem pomagam chłopakom na kutrach, ale najczęściej mam o...
Okej.
Zawsze ktoś za...
Czy chcę słyszeć o mieście? Serio?
Opowiesz mi o mieście?
Eee, kiedy byłem młodym piratem, sam dziś jestem na to za stary.
Tak jest. Okej, dobra, no i to by było na tyle. Okej, nareszcie, dobra, już wysłuchaliśmy go do końca. A teraz, teraz wrócimy się tą drogą, bo pamiętacie? E, przyszliśmy tutaj przez pewną jaskinię. Ta jaskinia tam miała jeszcze jakieś takie schody na górę jakby. Ten, czy coś tutaj jest ciekawego? Okej. Nie, chyba tutaj w sumie nic ciekawego takiego nie będzie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, więc to sobie darujemy. I zasuwamy do tej jaskini. Nie to! Fuck, wypiłem nie to, co trzeba. Okej, gdzie to było? Te schody oczywiście. Nie, one były wcześniej, wcześniej. Co to jest? Żyła rudy? A jak najbardziej poproszę. Zawsze się przyda, zwłaszcza do handlu. No. Okej, zajebiście. Tak, i tutaj są te schody.
Oj, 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 oj. Dobra, zajebiście. Weź moją pochodnię. Okej. O, o, co tutaj było? Skrzynia, no proszę. sześćdziesiąt na sto, może będzie coś ciekawego. Ej, ej, ej. No come on. Okej. No nie, kurwa. Wkurzają mnie nieraz te skrzynie pieprzone. O, żeż ty. Dobra, tu. Tu, tu. Okej, zajebiście. <clears throat> Co mamy w środku? No super. Oj, za wielkich fantów to tutaj nie było. O proszę, wyjdziemy gdzieś na powierzchnię. Ciekawe. Eee, wyjdziemy tutaj niedaleko miasta. Uuu, lipa. Chociaż warto wiedzieć, że tutaj takie przejście, ale nie, no spodziewałem się czegoś więcej. Szkoda. Szkoda, szkoda. E, teraz gdzie my chcemy wyjść? Chcemy wyjść tutaj może w lewo, wyjść całkowicie z tej jaskini. <clears throat> A tam w prawo, co tam w prawo jest? Jest coś ciekawego, widzę skrzynię jakąś. Aha, tutaj jest tylko skrzynia, okej. A, słabo zamknięta, więc pewnie za ciekawych fantów w środku raczej nie będzie. Dobra, co my tutaj mamy? No, takie sobie. Okej. Okay. I teraz stąd spadamy. Hmm, gdzie teraz mamy się udać? Byliśmy tam na górze, okej. Zaraz, zaraz. My mieliśmy się udać na przeciwną stronę, nie? Właśnie, tutaj zobaczyć, co się tutaj dzieje. I tak też zrobimy. Okej, tylko gdzie my tutaj przejdziemy? Tutaj chyba sprawdzaliśmy to, nie? Tak jest, dokładnie. Okej.
Tutaj przychodziliśmy? Ten krab nie żyje, nie żyje. Dobra. Okej, teraz, aha, tutaj. No to zajebiście, zobaczymy, co tutaj jest. Bo tutaj jeszcze chyba nas nie było, coś mi się tak kojarzy. No, chyba nie. Jest jakieś zioło, więc raczej tędy nie przechodziliśmy. Bo bym je inaczej zebrał. I co mamy tutaj? O, jakaś gęstwina, tam są jakieś skrzynie. Ale coś za spokojnie tutaj, żadnego przeciwnika, nic. Pewnie zaraz coś wyskoczy z tej, z tej plaży, z tych piasków. Okej. No jeszcze nie zamknięta skrzynia, no proszę, proszę. Nie mówcie mi, że to by było na tyle. No serio? Oj. Uuu. Utopiec. No zapomniałem, że ono rzeczywiście ten mag nas przestrzega przed utopcami. Proszę, proszę. Topór, no spoko. No, no, no. Tego się akurat nie spodziewałem. Okej, tutaj gdzieś jakaś wyspa powinna być, tak? No właśnie. Okej. Okej. Dobrze. Toporek raz. Utopiec dwa. Dobra. Okej, co my tutaj jeszcze mamy na tej wysepce? Czy w ogóle tutaj coś będzie ciekawego? Mam nadzieję, że tak. Hmm. Co tutaj jest w ogóle? Lewy but z cholewą, ukończony lewy but. Spoko. Nie ma problemu. <clears throat> O, tutaj mamy jakiś skarb. No proszę, proszę. Korona bohatera, spoko. Weź to wykop. Właśnie tak wysepka mi to pasowała na taki skarb i proszę. Co za niespodzianka. A nie mieliśmy żadnego zadania na skarb tutaj chyba. Zresztą zobaczymy, co tam znajdziemy. No dawaj, dawaj, stary.
Co my tu mamy?
O shit! A nie, chociaż? To było na, na tej zachodniej plaży, fuck. Ale walić to, przecież powiedzieliśmy mu, gdzie jest skarb, więc o co chodzi. O kur... Takie średnie rzeczy. To znaczy, widziałem dużo, dużo lepsze skarby. Dobra, ale stąd chyba wszystko. I w sumie wyspę całą obeszliśmy. I myślę, że możemy wracać do miasta. A dokładniej mm, za transport y, rumu i beczki z wodą. No właśnie, z tymi beczkami nie wiem, jak to zrobić. Dobra, na razie tepnijmy się do miasta. Transport rumu, tak? Chyba trzeba będzie załatwić teraz ten transport rumu, coś mi się wydaje.
Jak na kapitana? Ta.
Coś mi się tak wydaje.
Prawda. Słyszałeś o biednym starym Jonesie?
Scarlett. Hmm.
Po...
Masz coś tam ciekawego? Nie.
Prawda.
Okej.
Słyszałeś o biednym starym Jonesie?
Jak?
Hmm. Uuu. Obrażenia, to może być fajne.
Muszę nauczyć się lepiej znosić obrażenia.
No.
Ile razy zostałeś zraniony? Raz, dwa?
No, trochę więcej, stary.
Więcej niż bym chciał.
Mhm.
Jak mnie kule, powinieneś się przyzwyczaić. Jak pierwszy raz oberwałem szkłem, bolało kurewsko. Teraz mógłbyś rozbić butelkę na mojej głowie i prawie bym nie zauważył.
No, ciekawe. Ciekawe, twardziel. Okej, czy coś się zmieniło tutaj? Eee, twardziel. Hmm. Aha, przed wszystkimi rodzajami broni białej. No to też się może przydać na broń białą, czemu nie? Czemu nie? Mhm. Dobra. Okej, teraz chodźmy na nasz statek. Ale nie wiem, nie no, w tym odcinku, chociaż może w tym odcinku popłyniemy jeszcze tam. Zobaczymy. Patty, dawaj, dawaj. Okej. I od kogo to miało być? Od Berbelucha. No proszę, proszę. Dobra. Yy, co? Czas wytyczyć?
Rozmawiałeś z Kostuchem?
Więcej niż bym chciał.
Hmm, a co?
Denerwuje wszystkich. Niektórzy nie pójdą do niego nawet w chorobie. Nie wiem, raz jest z nim dobrze, a za chwilę wygląda, jakby miał odgryźć ci nogę.
No taki kostuch, niestety.
Będzie z nim o wiele gorzej, jeśli nie dojdzie do siebie.
Okej.
Coś z nim jest nie...
Spróbuję. A
Hmm, e, pora wytyczyć nowy kurs, skarbie.
pora wytyczyć.
Takie.
E, tutaj wracamy na Takariguę, tak? Wybrzeże Ostrzy, Zatoka Marakajów? Nie. Oj, tak, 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 dobra. Wracamy tam. Mhm. Okej. No i co to za jakieś wczytywanie teraz? Dobra, pomińmy to. E, dobra, i co? I tutaj chyba zakończymy odcinek. E, w następnym od razu sobie zaczniemy od załatwienia tego transportu e, rumu, albo może jeszcze od rozmowy z Kostuchem, ale na dzisiaj to na tyle. Mam nadzieję, że się podobało, więc wiecie, komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć.